Witam wszystkich, z tej strony Piciu. Mam załadowaną prasę McHale siedemset pięćdziesiąt. Wiozę do klienta koło Dusznik. Sprzętu do wywozu jeszcze trochę jest. Co chwilę dojeżdżają nowe. Jedne wyjeżdżają, inne przyjeżdżają. Jutro mam ładować jakieś chyba ładowarki, jak się nie mylę. No zobaczymy, co tam będzie. Zresztą, bo to się może zmienić. Różnie to bywa. Dzisiaj wiem, to jutro będę wiedział co innego. Witam, dojeżdżamy z presą McHale do klienta. Został już nam kawałeczek. Gdzieś tutaj mam zwracać uwagę na tablicę Chełminko. To jest koło Dusznik. Ja już tu chyba byłem. Trochę czasu minęło, ale chyba tu byłem, tak. Z jakimś agregatem.
Tu skrzynka pocztowa numeru.
Skrzynka mnie nie interesuje. Pójdę zobaczyć. Dobry?
Dobry, już jesteś.
<laughs> Nie wiem, czy tu wjeżdżę, czy tam na drodze będziemy.
Zaraz, sekunda, nie boi się pan psa?
Ła.
Czy zamykać?
Jak nie gryzie, to się nie boję.
Nie gryzie.
<laughs>
Idę tylko oj do ojca powiem.
Dobra.
Dobry.
Witam.
Cześć. Co za, na drodze ściągamy?
Nie wiem.
Najlepiej będzie.
Mi wszystko jedno.
Chyba że tu.
Mi wszystko jedno. M- mogę cofać.
Teraz zauważyłeś Tino.
No szybko, nie? <laughs> To teraz nie dojdę do samochodu.
Jest ogromny.
<laughs>
Aduś, chodź!
Dobry.
No że jak na tę drogę tu cofniesz stamtąd, to, to, to możemy tak zrobić, nie?
Nie, pan powiedział, że się nie boi. No teraz zauważył Tina, nie? Pan tu stoi, a on tam siedzę.
I sobie tu zjadę prosto.
O, Aduś!
Czyli cofać tu do ciebie, czy wjechać prosto?
No.
Cofać, dobra. A chyba najlepiej będzie, nie?
No, z tamtej drogi.
Chodź!
A ta siatka też jest dla nas? To, to, to jest siatka też dla nas?
Proszę? Tak, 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 też dla was.
Aha, dobra.
No.
Bo traktorem ściągamy normalnie, nie?
No.
Dobra.
Gdzieś był ten krzaczek. Muszę sobie zobaczyć. Dobra. Chyba chcę na drodze to zdjąć. Dobra. Tu?
Dostanę tak, żeby z boku tu wziął sobie od razu tą paletę. Dobra. Poczekamy, aż trochę kurz przejdzie. Dobra. Z dwóch stron nagrania. <laughs>
O, ale się świeci. Chyba ją jeszcze polerowali przed odjazdem.
No. Mało drogi było, więc się nie zdążyła zakurzyć.
Tak.
<laughs> Przywoziłem tu jakiś agregat.
Czerwony, Expoma.
Może być.
Tam szybka to Goliata i też chyba tu ściągaliśmy wtedy.
Chyba tak. No. Tak, tak. Na drodze na pewno wiem, że ściągaliśmy. I później jechałem już tą polną gdzieś tam, nie?
No i najlepiej tak sobie pojedziesz z powrotem na, na czerwono.
No. Tak mi się wydawało. <laughs> Czyli coś tam kojarzę.
No, też mówię, mogłem cię też wtedy puścić.
Tu mniej się zakurzyła.
Tak.
<laughs>
Dobry.
Teraz, dobry. Teraz mówią, że o, o zakupach to trzeba trochę wcześniej pomyśleć.
Dwa lata na...
<laughs> No. Widzę, widownię mam sporą dzisiaj.
No. Wszystkie kobiety się omalowały na kamerze kurwy.
No.
Adolfa też umalowałeś.
To Adolf się nazywa?
No.
No ja nie mam pepa, na drugie mam pepa.
<laughs> Byle nie było nazwisko Brown. <laughs>
Bez serwisu wrócił dopiero.
Tak?
Klimatyzację takie tam mu robili, piętnaście tysięcy.
Aha. Części drogie, stal poszła do góry.
No. No, a wszystko plastikowe zakładają.
<laughs> Nie?
No.
A wszyscy mówią, że stal poszła do góry. <laughs> Ale plastik też. Co trochę podwinduję, ale nie aż tyle.
No, no zaczep mamy niż.
Chociaż...
Ale ciężko prasa. Ale pięć ton podobno, pięć ton.
No trochę waży, trochę waży. No. Wiesz, dobra stal musi ważyć, nie?
No.
<laughs>
Nie no, bo tu akurat stali dużo, nie? Bo my, a ścielarkę zeszłego roku to przy...
No.
Bo ścielarkę mamy też.
Ja nie, ja akurat nie przywoziłem, bo nie kojarzę właśnie ścielarki.
Nie. Nie.
Tu.
Ale przyjechał takim samochodem, że miał tak te balotnice i ścielarkę, nie?
No.
I ścielarkę my brali, a balotnicę do kogoś wieźli.
Aha.
Trochę zmęczyłam, co?
Co, już mnie lubisz?
A myślę, że może rzuci.
To tak jakiś da.
Kości nie mam. <laughs>
On kamienie kocha.
Co, co, co?
Najważniejszy sprzęt.
To do, do traktora coś jest.
<laughs> No nie, do presy raczej.
Sterownik. No. No, do, no, bo to jest takie podobne do tego, co do ładowarki, do tej, do ścielarki.
No, no, no. Podobne. Do ścielarki trochę inaczej, nie?
Tylko in, inaczej jest, no.
No.
A to jest kurwa porządnie zrobione.
Nie?
Tak działa jak pieruny to wszystko.
O.
I tam nie chwalę, bo nie wiem jak to teraz będzie działać, bo to nie ma co, co chwalić.
Będzie działać. Bo dużo ludzi sobie ją chwali, nie? Te presy.
A to zamiana na inną?
My nie mieli nigdy presy.
Ach, nie mieliście nigdy.
Wynajmowali, nie? No ale...
No bo się mówi, że się, żeby się nie zapoliła. Mówię, kurde, czyżby ci się spoliła jakaś?
No, nie, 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 nie. Nie, no bo się, i się poliły, nie? Wszystko, no.
<laughs> Nieraz się palą, no.
To, no.
Chociaż to dużo nieraz przyczyny jest tam, kurde, gdzieś jakiś kamyszek przez nóż przeleci, nie? Albo coś tam.
Aha.
No.
Ale od kamyszka to, to, to za szybkie obroty są. To za, za, za dmucho.
No. Oj, nie zawsze. Na kombajnie też, kurde, nieraz z tyłu przez sieczkarnię, jak przeszedł, kurde, to kamyszek, nie?
No. No i się zapoliło, ale nie kombajn, tylko z, z tyłu.
<laughs> Tylko sieczkarnia, no.
No. No.
<laughs> No i to mówię, głupi kamyszek nieraz, nie? Iskierkę wytworzy i do widzenia, nie?
Bo my najważniejszy wolny spływ był przy traktorze.
No, no. I teraz na co? Na słomę? Czy, czy siano też jeszcze?
Nie. Łąki my pokosili, sprząto tą zbierającą, a jeden kawałek zostawimy na siano, żeby zbalotował, żeby balotnicę od...
Łąki. Aha. No. Aha. Zresztą, zresztą owijarka jak jest, to musi być siano.
Owijarki nie. Ścielarkę mamy.
<laughs> Ach, ścielarka. Dobra, kurde, mi się porybało.
Ścielarkę, no, ścielarkę, a owijarki nie mamy, tylko siano kiszonki robimy, nie?
No. Ścielarka, no.
Tą, tą zbierającą tam, nie? Co mamy?
A to też ścielarka McHale'a?
Ścielarka, no.
I jak się sprawdza?
Okej. Zajebista maszyna. Kurwa potnie wszystko.
Zajebista. Tak?
A jest elegancko.
Nie miałem tak okazji się nikogo tak pytać, a lubię nieraz się spytać.
Nie, ścielarka jest zajebista maszyna, no.
Czyli przekonał się pan.
Tak, i to takie kurwa mocne, tak.
Do presy się pan też przekonał.
No zobaczymy, no my, my, my zawsze najmowali, my nigdy nie mieli swojej, nie?
No.
Kiedyś kostkartkę, tę te, te małą, nie?
No, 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 no. No.
<laughs> O, bo.
Dobra. To teraz przyniosę mój sprzęt ważniejszy.
I teraz sprzęt jaki?
Dokumenty do podpisu.
Aha.
<laughs> Tutaj mam do wykorzystania kod rabatowy od firmy Korbanek do e-sklepu.
O kurczę. No dzięki. O, fajnie.
<laughs> No.
Taki duży, nie? Fajnie, dzięki.
I tu będę miał
Aha, no. Czy, no bo mi zwrócili to.
do wypisu wszystkich panów, co byli na kamerze.
To jest ten jeden
Zgody.
I, i panie
mały, nie?
Mm.
też.
Aha.
Łapę od psa też przyłożymy. <laughs> Jak w Rudym, nie?
Powiem szczerze, że po cichu liczyłem na to. <laughs>
<laughs> Miłego dnia życzę.
Dzięki.
No, na razie.
Wzajemnie.
No, zdrówka.
No.
Nawzajem. <laughs>
Prosto na światłach, w prawo i do domu.
Tak jest.
No.
Tu już znam. <laughs> Już raz jechałem, to da radę. Nie, teraz jedynie kurzo. <laughs>